Cześć, witam Was w kolejnym odcinku naszej serii, w której przypominamy sobie stare serie LEGO. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie serii LEGO Atlantis. Seria ta ukazała się w roku dwa tysiące dziesiątym i była to któraś już z kolei podwodna seria LEGO. Wcześniej mieliśmy na przykład Aquazone czy Aqua Riders, ale o nich może kiedy indziej. Mit o zaginionym mieście Atlantyda często pojawia się w popkulturze, więc nic dziwnego, że i LEGO po niego sięgnęło i oparło na nim swoją serię. Wraz z nią pojawił się trzydziestominutowy film animowany. Fabuła serii prezentuje się tak. Grupa podwodnych odkrywców poszukuje zaginionego miasta Atlantyda. Aby się tam dostać, muszą zdobyć pięć magicznych kluczy, które pozwolą im otworzyć portal. Klucze są jednak strzeżone przez potwornych strażników. Jeżeli chodzi o minifigurki, nurkowie ubrani byli w szare skafandry z przezroczysto-limonkowymi szybkami. Warto wspomnieć, że skafandry te później były wykorzystywane w serii LEGO City jako skafandry astronautów. Dużo ciekawsi byli jednak tutaj przeciwnicy. Wprowadzili oni mnóstwo nowych, ciekawych odlewów. Byli oni hybrydami ludzi i różnych podmorskich stworzeń. Najczęściej w zestawach pojawiały się rekiny oraz manty. Poza tym pojawiła się również ośmiornica, chyba moja ulubiona figurka z całej serii, oraz postać nazwana Imperatorem Portalu, posiadająca bardzo fajną, chromowaną złotą zbroję. Wspomniałem już wcześniej o pięciu magicznych kluczach, które były elementami kolekcjonerskimi tej serii. Każdy z nich był w innym kolorze i miał na sobie wizerunek jakiegoś morskiego stworzenia. W każdym zestawie, z wyjątkiem dwóch najmniejszych, otrzymywaliśmy jeden klucz, natomiast największy set, Portal Atlantydy, zawierał wszystkie pięć. W zestawach otrzymywaliśmy pojazdy naszych bohaterów utrzymane w kolorystyce czerwonej z limonkowymi wstawkami. Najciekawsze sety tego typu to transportowiec Neptun, eksplorator głębinowy, czyli mech, który mógł zmienić się w pojazd, oraz dowództwo badań Atlantydy, czyli kolejny zestaw mający funkcję zmieniania się w coś innego. Była to mianowicie baza naszych odkrywców, ale po transformacji mogła zmienić się w łódź podwodną. Ale poza pojazdami naszych bohaterów pojawiło się również sporo konstrukcji przedstawiających podmorskie potwory, z którymi musieli się oni zmierzyć. Z tego typu setów najbardziej podobają mi się niewielki, ale bardzo fajny monstrualny krab, bardzo ciekawy głębinowy potwór oraz spotkanie z kałamarnicą. Ten ostatni zestaw poza tytułową kałamarnicą zawierał również taką niewielką jakby świątynię. Nie sposób też nie wspomnieć o największym zestawie – Portal Atlantydy. Przepiękny, bardzo bawialny set. Zawierał on wszystkie pięć magicznych kluczy oraz portal, w którym mogliśmy owe klucze umieścić, a następnie otworzyć go. Bardzo fajna funkcja bawialna. To tyle jeśli chodzi o rok dwa tysiące dziesiąty, przechodzimy do dwa tysiące jedenastego, w którym ukazała się ostatnia fala LEGO Atlantis. Nasi bohaterowie dotarli już do Atlantydy. Teraz ich misją jest uwolnienie i przywrócenie na tron prawowitego władcy Atlantydy, Złotego Króla. Jednak żeby to zrobić, ponownie muszą zmierzyć się ze strasznymi morskimi potworami. W tej fali kolorystyka została zmieniona. Elementy, które poprzednio były limonkowe, zostały zmienione na żółte. Tyczy się to zarówno pojazdów nurków, jak i ich minifigurek. Ja osobiście nie lubię tej zmiany, ponieważ minifigurki miały żółte rękawy, co wyglądało po prostu, jakby ich ramiona były gołe.
Ponownie w tej fali najciekawsze były minifigurki przeciwników. Dostaliśmy trzy nowe świetne morskie potwory. Były to mianowicie rekin młot, homar oraz taka jakby ryba głębinowa. No i trzeba wspomnieć o jeszcze jednej minifigurce, Złotym Królu. Jest to również niczego sobie figurka, szczególnie ciekawy jest jego hełm. Fala ta obejmowała zaledwie pięć zestawów. Warto tutaj wspomnieć o świetnie wyglądającej rybie głębinowej oraz największym zestawie zatytułowanym po prostu Atlantyda. Otrzymujemy w nim przepiękną grecką świątynię porośniętą podmorską roślinnością. Przecudowny zestaw, moim zdaniem najlepszy z całej serii. No i to by było na tyle. Atlantis uważam za bardzo fajną serię. Wprawdzie nie trwała ona zbyt długo, bo zaledwie dwa lata, ale z pewnością została przez wielu fanów zapamiętana. Gdybym miał wskazać jej najmocniejszą stronę, to byłyby to chyba minifigurki, ale nie brakowało w niej również świetnych konstrukcji. Tak więc to już wszystko w tym odcinku. Dajcie znać, jak wy wspominacie LEGO Atlantis i napiszcie, jaką serię chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!